O! O! Dobrze, że jesteście. Trzeba walczyć, moi wikingowie. Z samurajami, z rycerzami. Nie pozwólmy im wygrać. Kampi, chodź tu. Wygramy za pomocą naszej tajnej broni. Zniszczymy ich wszystkich. Nie, mordo? Dokładnie. Kajo, jej, co ja tu robię? Nie pozwólmy wygrać Jasiowi, przywódcy rycerzy, ani Multiemu, przywódcy samurajów. Musimy my wygrać. Wikingowie! Dobra, już. Rezi, uspokój się. <laughs> Pod koniec filmika mam dla was fajny konkurs, gdzie możecie wygrać fajne gadżety z For Honor. Wiking! A poza tym oczywiście chciałbym wam przypomnieć, jeśli możecie, zasubskrybujcie mój kanał, czerwony taki magiczny guziczek, a poza tym musicie jeszcze kliknąć dzwonek, bo teraz to bez dzwonka ani rusz, nie zobaczycie filmików, więc dzwonek też klikajcie. Z góry dziękuję i zapraszam do walki. Rzeczny fort, pojedynek, śnieżna noc. Wybierz postać. Uuu. Oczywiście, że wiking. Tak, tak? Gotowość? Tak. To jedźmy z tym, moi drodzy, jedźmy. To jest jeszcze otwarta beta, także tutaj jeszcze wiele pewnie się zmieni w tej grze, a już teraz jest ona świetnie grywalna, naprawdę. To w jaki sposób można popykać sobie, to jest wręcz niemożliwe. Naprawdę, ostatnie bety, jakie miałem okazję grać, nie były tak rozwinięte. Bardzo przyjemnie się walczy, bardzo przyjemnie. Nie zablokowałem ciosu. Woo! Dobra, dobra. Aj, aj, aj. Bungo! Naryło. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze. Szybki jest, szybki. Czemu walczysz z wikingiem? Bo to jest pewnie jakiś rodzaj pojedynku takiego z innymi graczami, więc to jest kwestia tego, jakie oni mają klasę. W tym przypadku jest to wiking. Szkoda, chciałem walczyć z innymi nacjami, byłoby przyjemniej. Ale niech będzie. Bloki trzeba robić, to jest bardzo istotne. On je robi, mi nie zawsze się udaje. To jest moja pierwsza walka z graczem tak naprawdę. Wcześniej dokonywałem... No ty kur... A nie, to jest bot, to nie jest gracz. Powiem wam tak. Jeśli chodzi o samego sobie bota, to nieźle mu idzie. Dupnij, mozola! I mocny atak! Pięknie. Runda pierwsza. Zwycięstwo. Round two.
Wolałbym sobie rozegrać rozgrywkę, w której dałoby się z całym wojskiem też pograć, bo to jest bardzo fajne mordować po kolei takie malutkie ludziki, to jest tak niesamowite. Bo właśnie te postacie, które teraz tu widzicie, to jest kwestia rozgrywki dosyć takiej ciężkiej, gdzie się układamy cały czas i dopiero po jakimś czasie ktoś wygra. A wiele wojsk właśnie jest takich, że po prostu jedziesz tym, szarżujesz jednego po drugim, po prostu zgarniasz jednego po drugim, jeśli chodzi o ludzi i to niesamowite to wygląda, naprawdę. Można się poczuć jak taki naprawdę, no taki koksu. Dupnij mozola. Koniec tego, kurde jego. Dobrze, no wreszcie, wreszcie, wreszcie. Runda zwycięska. Nice one, Wikingu.
Round 3.
Round 3, do przewagi w 5 rundach. Dobra, dobra, dobra. Dub mu bloka. Jeszcze raz bloka. I bum, mocny cios. Tak ma być właśnie. O ty, pito. Tak nie wolno. No rób tego bloka, ty. Kurde. Dobra, weź jego bloka, zniszcz. A nie udało się. Jeszcze raz. Zniszcz teraz. I dupnij. O, wyblokował się jeszcze. Kurde. Ładnie się blokuje, ładnie się blokuje, naprawdę. Nieźle. Czy może on spaść z tego? Może. <laughs> Zwycięstwo. <laughs> To mi się podoba. Nice, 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 nice. No to lecim na Szczecin, lecim, lecim. To jest, wydaje mi się, że Capture the Flag między innymi. Czy tam po prostu takie checkpointy musimy przejmować. Polega to na tym, że może polecimy tam pierwszy na punkt A. Już jest nasz? Czy to jest kwestia jakiegoś czasowego? Dobra, mamy punkt A. Na B jest walka, a to walka jest przyjemna, spójrzcie. Tam będziemy walczyli z tą całą hordą tych małych żołnierzyków. Jeżdżemy z tym! Jeden po drugim. Nie tak bardzo jeden po drugim, bo widzę, że tutaj jakiś wojownik mnie dosyć ostro Wrobił. Jak to jest życie? A życie się robi samo. Dobra, trzeba poczekać chwilę. Tam jest jakiś jeden głupi wojownik. Wypadł mi stąd. <laughs> Dobra. Wypadł mi stąd, małe piczki. Koniec tego. O, punkt A utraciliśmy, to bardzo źle. Tak być nie powinno. Dobra. Tam jeszcze jest jeden. Koniec, nie ma go. Wracaj, punkt B, musimy mieć punkt B. Nie pozwolę na to. Wypad. Wypad pomarańczowi, nie ma tak łatwo. Uuu, hu, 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 hu. Tak być nie może, tak być nie może. Chodźcie tutaj, chodźcie tu foczki do mnie. Koniec, po tobie, bocie. Awans. I wy też wypad, małe mróweczki. Ci ludzie są w ogóle tak o głowę mniejsi ode mnie, to jest też piękne. Ała. Biją mnie tu jakieś inne piczki. Czemu mnie biją inni? Zostawcie, nasz pojedynek musi być... O, ucieka. A to piczka. Ała. Ała, goni mnie teraz, no co to ma być? No żeż, kurde. Bot mnie zabił, to jest smutne, po prostu to jest smutne. Prawie wygrywamy, moi drodzy, prawie wygrywamy. Cały czas walczyliśmy przy punkcie B i ja walczyłem przy punkcie B i A. Zabij ich bohaterów. Gdzie jest bohater? Tu jest. Zabity, dobra. Co tu się dzieje? Weź to też wywal wszystko. Po co nam to? A, punkty tracimy, czy to jest nie tak? Awans, nice. Uuu! Bito, bito bydle. A, okej, zone A. Dobra, to lecimy na zone A. Go, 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 go. Tam ktoś jest, ta. Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Koniec tego, mała piczko.
Zabity. Dobrze. Jeden zabity, jeszcze trzech bohaterów. Tam leci kolejny. No tak tutaj kurde leci boczkiem, na aby chciał polecieć, nie? Cwaniaczek. Bum! I bum! Jeszcze raz. We dwójkę nie ma szans. Naprawdę, jak jest dwóch bohaterów kontra jeden, śmierć murowana, to jest nie do zrobienia. Pada jak mucha po prostu, nie ma jak blokować ciosu, to jest nierealne. A tu jest dwóch ostatnich. A nie, nie dwóch ostatnich, bo oni się wskrzeszyli chyba. Dobra, weź go, kończ go, kurde, no. Tak ma być. Żeby oni nie wskrzesili tego, który jest tutaj. Dobra, już go nie wskrzesili. Nie, wskrzesili czy nie? A, już nie wiem, kurde. A, nie ma go już tutaj, dobra. Ale leży tutaj ta pała jedna. Chyba wygraliśmy. Tak! Wygraliśmy! I jak obiecałem jeszcze konkurs, który dla was zapowiedziałem, wybierzcie, którą stronę wy byście chcieli reprezentować. Wikingów, samurajów czy rycerzy. Opowiedzcie o tym, napiszcie, zróbcie w jakiejś formie zdjęcie swojej klasy, którą wybraliście, czemu właśnie ją wybraliście, wrzucając na Facebooka, Instagrama czy też Twittera, cokolwiek, z hashtagami swojej klasy, czyli honor wikinga, bądź honor samuraja, bądź honor rycerza, a zwycięzcy będą wybierani spośród frakcji, która wygrała, która miała najwięcej postów z hashtagiem danym. Do wygrania będą zarąbiste gadżety z For Honor. Zapraszam. Regulamin znajdziecie na Facebooku Ubisoftu. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.